Dzień dobry, szanowny panie profesorze. Dziś w związku z zaistniałą, niezależną od nas sytuacją przygotowaliśmy w nieco inny sposób prezentację magazynu ELLE Decoration. Zapraszamy do oglądania i mamy nadzieję, że taka prezentacja przypadnie Panu do gustu. Nie przedłużając, zaczynamy! ELLE Decoration jest jednym z dodatkowych magazynów ELLE. Oprócz ELLE Decoration jest jeszcze ELLE Wedding, ELLE Sport oraz ELLE Men. Każdy z nich porusza inną, jasno określoną tematykę skrojoną pod zróżnicowanego odbiorcę. W przypadku ELLE Decoration jest nim oczywiście odbiorca interesujący się designem oraz aranżacją wnętrz. Omawiany przez nas magazyn jest międzynarodową marką. Obecnie na świecie jest wydawanych aż dwadzieścia sześć edycji magazynu. W Polsce pierwsza edycja ukazała się w dwutysięcznym roku. Wydawcą jest Burda Media Polska, który zajmuje się wydawaniem innych popularnych tytułów, takich jak Gala czy Glamour. Zadaniem ELLE Decoration jest obserwacja najnowszych trendów w świecie aranżacji wnętrz. W magazynie możemy znaleźć doradztwo w tym zakresie oraz wiele inspiracji zaczerpniętych z najpiękniejszych domów świata. Dodatkowo czytając ELLE Decoration możemy bliżej poznać historię designu. A tak wyglądają przykładowe okładki magazynu. Jak widać, są bardzo estetyczne, z odpowiednio dobranymi kolorami i czcionkami. Wracając do informacji. ELLE Decoration ukazuje się co dwa miesiące. Zachowuje przy tym odpowiednią konwencję, którą zarysowaliśmy już kilka slajdów wcześniej. Redaktor naczelną polskiej edycji jest Małgorzata Szczepańska. Jest ona między innymi autorką pomysłu Młodzi na Start. To konkurs ELLE Decoration skierowany do młodych projektantów oraz studentów i uczniów szkół artystycznych. Tematem tegorocznej edycji jest design dwudziestego pierwszego wieku, a nagroda główna wynosi aż dwadzieścia tysięcy złotych. Magazyn składa się z kilku działów: wnętrza, design, architektura, ogród i taras, news oraz sklep ELLE. Magazyn radzi sobie bardzo dobrze w sieci. Posiada swoją stronę internetową oraz świetnie radzi sobie w mediach społecznościowych, zarówno na Instagramie, jak i Facebooku. To oczywiście nie wszystkie aktywności w internecie. Oprócz mediów społecznościowych i strony internetowej prowadzi również swój własny sklep online, w którym współpracuje między innymi z Ikeą. To już wszystko, jeżeli chodzi o prezentację magazynu ELLE Decoration. Wszystkich zainteresowanych tematem odsyłamy na stronę internetową oraz media społecznościowe ELLE Decoration. Informacje na ich temat zawarliśmy w opisie tego wideo. Dziękujemy za uwagę i miejmy nadzieję do zobaczenia niebawem na zajęciach. Miłego dnia!